Zmarszczki w okolicy nosowo-wargowej? Możesz chronić przed nimi twarz. Pokażę Ci tutaj cztery sposoby na ten problem. Zobacz to. Cześć, jestem Marta Pyrchała. Stworzyłam Total Rejuvenation Online School wkrótce po angielsku i w innych językach. Ale przejdźmy do tematu. Pierwsza rzecz to masaż okolicy nosowo-wargowej, by zapobiec zmarszczkom. Szczegóły masażu twarzy, zwłaszcza tej okolicy, pokażę w innym filmie. Jeśli Cię to interesuje, pamiętaj o subskrypcji. Mamy też ćwiczenia na ten problem, pokażę je w innym filmie, więc subskrybuj. Dziś omówimy cztery inne sposoby na zapobieganie pogłębianiu się bruzd nosowo-wargowych. Sprawdźmy pierwszy z nich. Pierwszy to zwykła taśma medyczna. W przyszłym filmie pokażę, jak używać jej na całej twarzy i nie tylko. Mogę Cię zapewnić, że to świetna metoda na ten problem. Wystarczy przeciąć taśmę i nałożyć kawałki na fałdy nosowo-wargowe na minimum trzydzieści minut, najlepiej na całą noc. To rozluźni ten obszar i pomoże wchłonąć składniki kosmetyków. To dobra taśma kinezjologiczna, takiej szukaj na eBayu. Kosztuje tylko kilka złotych. Inną opcją są silikonowe podkładki na tę okolicę. Wyglądają tak. To gruby silikon medyczny z klejem medycznym. Jest tak duży, że pokrywa prawie cały policzek. Widzisz? Po użyciu też go umyj. Polecam zostawić na twarzy na całą noc, wtedy działa najlepiej. Ale minimum to trzydzieści minut stosowania. Jeśli odklei się, użyj Face Bra z eBaya za kilka złotych. Wygląda dziwnie, ale jest przydatne nie tylko do silikonów. Opowiem o nich w przyszłym filmie, bo mam dużo takich masek na twarz. To bardzo przydatna rzecz, która pomoże Ci dłużej zachować młodość. Więc subskrybuj. Kolejna rzecz to specjalne papierowe maski na okolice nosowo-wargowe. Na przykład czasem używam tej na noc. To chińska firma Jai Sewing. Bardzo dobrze się trzyma. Tak to wygląda.
Zawiera też kwas hialuronowy, witaminę E i kolagen. Możesz też użyć masek z wodą, gliceryną, olejkiem lawendowym, kwasem winowym i innymi składnikami. Jest w takim opakowaniu. Są dwie. Jak widzisz, są duże. Możesz użyć na cały policzek, nie tylko na okolice nosowo-wargowe. To jest na folii. Odklej i przyklej do twarzy. To też jest dobre. Możesz użyć tej metody, by odmłodzić okolice nosowo-wargowe. Dzięki temu Twoja twarz będzie dłużej wyglądać młodziej. Jeśli podoba Ci się ten film, wiesz co robić. Subskrybuj, kliknij dzwonek, komentuj, polub, udostępnij. Dziękuję za oglądanie.
Here I go again. As long as you are mine, as long as you are mine.